Dobrze, pan starosta na chwilę zobaczy.
Tak? Czy każdy swój kawałek? Nie no.
No to już.
W imię Boga.
Już.
Jak z...
Dla tych wszystkich, którzy w Tobie pokładają nadzieję. Pobłogosław ten nowy oddział i strzeż tych, którzy mianać śnieg wybieleje.
Podziękować i wymienić tutaj osoby, bez których ta inwestycja, której by się nie udało zrealizować. No tutaj w pierwszej kolejności chciałbym podziękować Zarządowi Powiatu Jarocińskiemu na czele z, z panem starostą Mikołajem Szymczakiem. W dalszej kolejności chciałbym podziękować Radnym Powiatu Jarocińskiego z uwagi na to, że wyrazili zgodę na poręczenie emisji obligacji, która posłużyła do przeprowadzenia tej inwestycji. Tak parę słów o inwestycji. Inwestycja to te dwa oddziały, o których wspomniałem, po około dwadzieścia pięć łóżek, powierzchnia użytkowa po sześćset metrów kwadratowych, spełniająca standardy ustawy o działalności leczniczej, czyli tutaj jeśli chodzi o, o te oddziały, już jesteśmy dostosowani do tych nowych wymogów. Koszt inwestycji ponad pięć milionów złotych. No i cóż, teraz najważniejsza, najważniejsza kwestia to, żeby personel medyczny z wykorzystaniem tych obiektów dodatkowo jeszcze podwyższał ten standard i jakość świadczonych usług, bo tak
Gratuluję, szanowni państwo, prezesowi, gratuluję lekarzom, pielęgniarkom, wszystkim pracownikom szpitala, ale gratuluję bardzo serdecznie mieszkańcom ziemi jarocińskiej, że mają taki szpital.
Ziemia Jarocińska ma wspaniały, nowy i nowoczesny szpital w Jarocinie. Jestem z tego niezmiernie zadowolony. Obok y, również strategicznej inwestycji budowy wiaduktów między drogami krajowymi numer piętnaście i dwanaście jest to najważniejsza pewnie inwestycja e, tej kadencji samorządu powiatu jarocińskiego. I za to serdecznie dziękuję i zarządowi, i całym, całej Radzie Powiatu, że zdobyli się na te odważne decyzje, żeby tą inwestycję najważniejszą dla zdrowia ludzkiego rozpocząć, czy kontynuować i skończyć.
Bardzo mnie cieszy to, że koledzy z Pleszewa wzięli tutaj udział i pokazaliśmy Wielkopolanie, że potrafimy sobą współpracować i to jest piękne, bo od kogoś się nie uczyć jak od najlepszych. Także dziękujemy za tą współpracę i pewnie dalej, daj Bóg, żebyśmy współpracowali, żeby oba powiaty miały jak najlepsze efekty, a pacjenci byli jak najbardziej zadowoleni. Teraz chciałoby się następny krok. Zostało tu wspomniane o, te, o jakości, o jakości leczenia, o dobrym klimacie. No myślę, że dobrym takim elementem, żeby poprawić klimat w szpitalu, był, byłby dobry klimat wśród personelu, szczególnie średniego, pielęgniarek. Gdyby tam można było trochę podwyższyć wynagrodzenia, to by było, myślę, wspaniale i pomogłoby to spełnić ten cel, który mamy, czyli podwyższenie jakości funkcjonowania tego szpitala. Wszystkiego najlepszego wszystkim i gratuluję.